Witam na kanale Gry są sztuką. Po ostatnim odcinku dotyczącym Bloodborne prosiliście, pisaliście, żebym zrobił kolejny odcinek, tak więc oto jest, a tak naprawdę to to wymyśliłem i nikt nie pisał, nikt nie prosił, ba, nawet mało kto obejrzał tamten film, ale se zrobiłem jeszcze jeden materiał o Bloodborne. A tak serio to miałem powód. Po premierze odcinka dotyczącego zdobycia platyny w grze From Software na podstawie jednego z komentarzy zorientowałem się, że hej, opowiedziałem, jak wyglądała moja droga platyny, włącznie z tym, że po przejściu Sekiro podszedłem do Bloodborne w inny sposób, z innym myśleniem i z innym nastawieniem, dlatego potrafiłem ją przejść. Ale przecież nie powiedziałem właściwie, jak wyglądała ta zmiana mojego myślenia i jak od tamtej pory zacząłem podchodzić do walki, do przeciwników, szczególnie do tych bossów w grze. No więc hej, jestem. Tak, znowu tylko raz w miesiącu, by powiedzieć coś, mam nadzieję, ciekawego. A więc Bloodborne gra z przekazem, że istotą życia jest przegrywanie. Kiedy wchodzisz pierwszy raz do świata, gdzie rządzi starsza krew, The Old Blood, a najlepiej kiedy wjeżdżasz w ten świat jako w swojego pierwszego Souls-like'a, tak jak ja to zrobiłem, i okładasz wilkołaka na początku samymi pięściami, aż wygrasz, nieważne ile zgonów ci to zajmie. Kiedy ci się uda i wyleziesz w końcu na światło dzienne z tej katedry, czy chuj wie, gdzie cię twórcy na starcie umieścili, bo tutaj przecież nic nie wiadomo, to spotykasz swoich, zdaje się, pierwszych przeciwników do pokonania. I jeśli jesteś mną, to tłuczesz ich pięściami i se myślisz, o cholera, ta gra jest serio trudna, ile ja się muszę natłuc, żeby mu w ogóle cokolwiek życia zabrać. No ale udało ci się, to znaczy mi się udało, to idę dalej do następnego pana w kapeluszu i znowu go tłukę, myśląc, ale ta gra jest serio ciężka, ile ci przeciwnicy mają życia. I jak jesteś mną, to po kilku zgonach i niechęci do kolejnego skrobania, dosłownie skrobania pasków życia przeciwników swoimi gołymi pięściami, wchodzisz w neta i się dowiadujesz, że jak zginąłeś ten pierwszy raz, a w moim wypadku jeszcze kolejne kilka razy, to trzeba było iść na schody i se wziąć broń, a nie od razu się odradzać. Nie no, teraz to ja jestem panem we wsi, z bronią to oni na 2 czy 3 hity padają. Moje kozaczenie trwało jednak tylko chwilę do momentu zapoznania się z ekipą licznych kolędowników chodzących od drzwi do drzwi. Rozgrywka w stylu banda łysego, czyli 2 10 na jednego i nie jest tak lekko. Chociaż w sumie to potem się okazuje, że da się koło nich przebiec, ale to już mniejsza z tym. W końcu opanowujesz te kolejne tajemnice, uczysz się, że jak się walczy to jeden na jednego, no i w ogóle, że trzeba ostrożnie hasać po tym całym Yharnam. A potem dochodzisz do bossa. I wyskakuje ci z zalady skurwysyn większy o twoją trzykrotność. I przypominają ci się te wszystkie Assassin's Creedy, Wiedźminy czy inne Darksidersy. Przypominają ci się zasady, że jak boss jest duży, to znaczy, że ma długie ręce i się trzeba na dystans trzymać. No a w Bloodborne to nie działa. Dostajesz raz po raz w pierdol i usuwasz grę. A sorry, to ja tak zrobiłem.
Nasza pamięć mięśniowa, a być może nawet pamięć bossowa każe nam się trzymać na dystans i czekać na ewidentne okienka, gdy możemy posmyrać jegomościa naszym orężem, bo na przykład jego miecz właśnie utknął na moment w ziemi, więc jest bezbronny. A w Bloodborne czegoś takiego nie ma. Bossowie są tak szybcy, że trzymając ich na taki bardzo bezpieczny dystans nie zdążymy do nich dobiec, by zadać ciosy. Co więcej, jeśli nawet przyjmiemy taką taktykę i po nieskutecznym kombosie przeciwnika do niego pobiegniemy, to gra nam przypomni, że pasek wytrzymałości odpowiada zarówno za bieganie, jak i za zadawanie ciosów. Więc tego ciosu nie zadamy ze względu na brak staminy. A nawet jak zadamy to jeden, a następnie zbierzemy lepę od bossa, bo stamina odpowiada też za uniki, których już nie wykonamy. Tak więc podsumowując, wytrzymałość, czyli stamina, żeby nikt nie miał wątpliwości, odpowiada w Bloodborne za bieg, za zadawanie ciosów i za uniki. Więc nie da się w jednym ciągu podbiec do bossa z bezpiecznego dystansu, zadać kilka ciosów i jeszcze zrobić chociaż jeden unik. W połowie tych manewrów nam braknie wytrzymałości. I tych wszystkich taktyk w większości nauczyły nas gry w przeszłości. Co więc zrobić, by przejść Bloodborne? Powiadam, że nie chodzi tutaj o mega skilla, którego mają tylko wybrani. Tutaj trzeba zmienić myślenie o walce, o przeciwnikach, o bossach, a także o swojej roli. Trzeba zrozumieć Bloodborne. Po pierwsze, wiara we własne umiejętności. To jest coś, co mnie trzymało na zbyt długim, zbyt bezpiecznym dystansie. Słuchając przez lata, jakie to Soulsy są trudne, jak to ludzie rozwalają swoje pady przy graniu, w zasadzie nie wiedziałem, na czym ta trudność polega, ale miałem nawbijane w głowie, że będzie trudno, będzie hardcore, no a gdzie o większy hardcore, jak nie przy kilkumetrowym bossie. A paradoksalnie trudność Soulsów polega nie na wysokich paskach życia, lecz na bolesnych konsekwencjach, jeśli popełnimy błąd, ale to jest temat na inny materiał. Nauczeni doświadczeniami z innych gier na rynku, jeśli wiemy, że ma być trudno, to podchodzimy zachowawczo do walki. Trzymamy się na dystans, czekamy na okazję, wycofujemy się na widok zaczynających się kombosów. I to jest błąd. Nieważne jak wielkiego bossa nam gra rzuci, to my mamy rządzić na polu walki. Jednak ta dominacja ma polegać na sprycie, a nie na sile i wgniataniu przeciwnika w ziemię poprzez naparzanie w przycisk ataku, bo tego w Bloodborne nie uświadczycie. Także teraz przechodzimy płynnie do drugiego punktu, z którym wiara we własne umiejętności bardzo się łączy. Po drugie, uniki wyprzedzające, a nie uciekające. Na widok atakującego wielkiego potwora większość osób naturalnie ucieka do tyłu i to kilkukrotnie, by nas nie dosięgnął. I czasem tak trzeba, ale nie zawsze. Skoro już wiemy, że to my mamy dominować na polu walki, to gdy boss atakuje, robimy oczywiście uniki, lecz do przodu, za plecy przeciwnika. Nie uciekamy od niego, a wyprzedzamy jego ciosy. Jest to o tyle skuteczne, że bossowie wyprowadzają często kilka ciosów w serii, więc uciekając do tyłu musielibyśmy zrobić często kilka uników pod rząd i nawet jeśli uda nam się uciec, to nie mamy już staminy, by ponownie zbliżyć się do przeciwnika i zadać jeszcze kilka ciosów. Robiąc uniki za jego plecy, nie ma on wystarczającej zwrotności, by swój kolejny cios zadać z obrotem o 180 stopni, a my mamy często okienko do zadania jednego, dwóch ciosów i kolejnego odskoku.
Po trzecie, brawura nie popłaca. Warto zadawać po jednym, dwóch ciosach i robić unik. Niestety często, gdy poczujemy wiatr w żaglach i wiarę w swoje umiejętności, czujemy się zbyt pewnie i widząc, jak nieraz wolno schodzi pasek zdrowia przeciwnika, chcemy go zbyt szybko zbić. Wykorzystać maksymalnie każde możliwe okienko. I czasem ten drugi, trzeci dodatkowy cios spowoduje, że nie zdążymy uciec przed uderzeniem oponenta. Że braknie nam staminy na potrzebny unik. Że braknie nam możliwości ucieczki na bezpieczny dystans, by się uzdrowić. Także w świecie opanowanym przez starszą krew cierpliwość jest bardzo ważną cechą i dotyczy ona przede wszystkim zbijania zdrowia bossa w czasem powolnym tempie. I to chyba wszystkie aspekty, które sprawiły, że zacząłem inaczej podchodzić do Bloodborne, które sprawiły, że gra stała się całkiem przystępna. Oczywiście ufam, że użyjecie moich rad z rozwagą, bo czasem trzeba się wycofać, czasem trzeba się uleczyć, czasem trzeba uciekać do tyłu. Ja wiem, że ta gra rzuca nam często do walki takich popierdzieleńców, że głowa mała, że często sobie myślimy, nie no, teraz to mam przejebane, bo co innego myśleć w sytuacji, kiedy 5-metrowy przeciwnik podczas walki odrywa sobie swoje własne kończyny i nas nimi tłucze. Patrząc z dzisiejszej perspektywy, to oprócz pierwszych dwóch bossów największe problemy mi sprawili ci najmniejsi bossowie. Ci o posturze i wielkości głównego bohatera, bo bazowali oni na dużej zwinności, a walka z nimi była po prostu bardzo szybka. Była ferią ciosów i uników, gdzie musiałem bardzo szybko podejmować decyzję, czy atakować, czy robić unik. Dajcie w ogóle znać, jak wam siedzą takie materiały, bo czasem mam potrzebę zrobienia czegoś luźniejszego czy bardziej sarkastycznego, a i montaż zajmuje mi trochę mniej czasu, gdy skupiam się w materiale na jakimś wycinku gry, w przeciwieństwie do koncentracji na całej produkcji i wszystkich jej cechach. Piszcie też, czy graliście w Bloodborne, czy odbiliście się od tej gry, czy potwierdzacie to, o czym opowiadałem, czy może pierdolę same głupoty. Niemniej jednak, cóż mogę rzec na koniec? Same bzdury, bo końcówki moich filmów i tak ogląda między 4 a 16% wszystkich oglądających. Dla wytrwałych powiem więc, cieszę się, że mam możliwość się tutaj twórczo wyżyć, że mogę puszczać w świat ideę, że gry są sztuką i że kilka osób to nawet interesuje. Reżyser Bloodborne i kilku innych Soulsów, Hidetaka Miyazaki, opowiadał, że tworząc narrację swoich gier kierował się tym, żeby była ona celowo przedstawiana w sposób szczątkowy, by była enigmatycznie ukryta w świecie gry. Ci, którzy będą chcieli ją poznać, znajdą na to sposoby, wydedukują ją i połączą kropki. Ci, którzy nie będą jej szukali, stworzą swoją fabułę, swoją narrację. Sami dopowiedzą sobie to, co nie zostało w ich świecie opowiedziane. I to jest cudowne. Strzeżcie się starszej krwi. Gry są sztuką. Trzymajcie się.